Moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie troszkę inny niż zwykle i powiem szczerze, ja się go obawiam, ponieważ dzisiaj mamy około stu zdrapek. Są to zdrapki o różnych kwotach pieniężnych, począwszy od złotówki do nawet chyba dwudziestu, czy nie, dwudziestu chyba nie mamy.
Nie.
Mamy? Mamy tylko do dyszki, ale generalnie dzisiejszy odcinek polega na tym, że będziemy testować te zdrapki, czy w ogóle warto je kupować, czy nie warto. Ja myślę, że nie warto, my nie mamy szczęścia do takich rzeczy i tylko przewalam na to pieniążki. <laughs> Dlatego specjalnie dla was e, przetestujemy sobie stu około takich zdrapek i zobaczymy, czy w ogóle się uda cokolwiek z tego wygrać. I słuchajcie, mamy tak, około czterdziestu, a nie, około pięćdziesięciu zdrapek e, za złotówkę, więc tutaj poszalaliśmy trochę z tymi zdrapkami. Nie wiem w sumie, czy z tego coś się wylosuje, ale zobaczcie, to tak fajnie wygląda. Ja w ogóle uwielbiam zapach takich zdrapek, on jest właśnie najpiękniejszy. Ale generalnie mamy tak. Ej, czemu to jest tak? Tyle mamy zdrapek za dwa złote? Ej, za dwa złote to mamy chyba no też bardzo dużo. No mam nadzieję, moi drodzy, że jednak coś wygramy z dzisiejszego odcinka, ale wątpię. <clears throat> Zaczynamy. Witam serdecznie, wróciliśmy. Najbardziej czekam na tę zdrapkę, widzowie, bo nigdy nie otwieraliśmy tych zdrapek za dyszkę. Ja mam nadzieję, że tutaj jednak coś wygramy, albo chociaż że się zwróci ten odcinek, ale myślę, że może nie. Aha, bo ty nam dzielisz teraz?
No.
Dobra, to mamy po pół.
Ale myślę, że zaczynamy od złotówki w górę.
No tak, tak, oczywiście.
Bo ja mocno.
Od złotówki w górę. No i pamiętajcie, nie, łyżka cynamonu tutaj jak najbardziej jest w grze i yy, całość wygranej.
A, to jest jedna ten.
A, bo jednak, jednak mamy sto jeden zdrapek. To zdrap sobie teraz, taka wróżba.
Co?
Ej, jest taka wróżba. Czy jak coś wygramy, to znaczy, że patrzymy tutaj, główna nagroda dwa tysiące złotych przez trzy lata, ale to by była super nagroda.
Mówi?
A w tym czasie, moi drodzy, korzystając z klik wasze uwagi. Właśnie w tym momencie możecie użyć kodu promocyjnego, który teraz wam się wyświetla na ekranie i jest to zniżka trzy procent na fotele Diablo Chair, czy też taki, który teraz widzicie na ekranie. Wygraliśmy coś?
Nie.
Tak myślałem, więc wróżba jak najbardziej nieciekawa, ale moi drodzy, jak najbardziej polecam, bo korzystam z, oczywiście z foteli Diablo już od dłuższego czasu. Generalnie ten fotel już możecie widzieć na streamach i wszędzie, no już widzieliście go już wiele razy na filmach. Powiem szczerze, testując wiele różnych foteli, te są najbardziej wygodne dla mnie.
Nie, ja też potwierdzam, tak samo korzystam.
Serio. Są te fotele naprawdę, no według mnie są one najbardziej wygodnymi fotelami, jakie są. No, więc moi drodzy, to na tyle, a my przechodzimy sobie do tych zdrapek. Moje kochanie, możesz zacząć.
Nie, myślę, że będziemy razem robić. Bo jedne, tak wiesz, tyle samo, żebyśmy drapali.
No dobra. Nie no ja też, nie no ja też generalnie myślałem, że będziemy razem robić. Ale te światło razi, też tak razi? Ej, dobra, no to co, moi drodzy, zaczynamy od złotóweczek, ale kurde, tych złotówek jest tu tyle, ej, czas to zacząć. Moi drodzy, właśnie, pierwsza zdrapka, jakaś podkowa, ale co tu trzeba zrobić? Trzeba znaleźć, no trzy, to na pewno nie będzie tych trzech identycznych symboli, jak będzie, to będę w szoku, albo będzie na dwa złote, więc dobra, uwaga, możemy drapać, no zobaczymy, zobaczymy.
Nie, trzy identyczne symbole.
Ej, ja już mam dwa, ej, mam dwa, mam dwa.
Nie będziesz miał czystego tej pierwszej.
Mam dwa prezenty, mam trzy, ale gdzie tu mam, ile, zgodnie z legendą, zgodnie z legendą mam coś wygrać, ej, ej.
Serio? Serio, masz pierwszą i już coś masz?
Patrzcie, trzy prezenty są.
Łe tam. Ej, a gdzie masz czwórkę?
Gorsza wygrana. No złotówkę wygrałem, ale dobra, to, to jest, moi drodzy, <laughs> już powoli odcinek się zwraca, bo złotóweczka z dwustu, więc dobra.
Ale zawsze coś, nie? Kurde, ale nie spodziewałam się, że będziesz miał takiego farta. Zazwyczaj ja mam farta właśnie. Proszę.
Prawda, ja się też nie spodziewałem.
A ja już robię drugą.
To, to będzie generalnie, myślę, krótki film, widzowie, ale mam nadzieję, że treściwy. Zobaczycie, czy to da się wygrać, czy nie.
Ej, te zdrapki są tak skonstruowane, że zawsze masz po dwie. Dwa serca, dwa prezenty i dwie gwiazdy.
Ej, wszystko, ale serio, ej, serio.
Ale wtedy miałam tak samo, no.
Tak wygląda dziewięćdziesiąt procent zdrapek. Przegrane do ciebie idę.
Ej no, to jest jakaś sugestia?
No co? Ej, mam dwa prezenty znowu.
No to ja, ja też mam po...
Ale prezenty są po złotówkę. Ej, są złotówka kolejna.
Ej!
Ej, druga zdrapka wygrana.
Ja tego nie przetasowałam.
Dwa złote.
Dwa dobrze.
Dwa złote. Dwa złote wygrałem. Bardzo mi się to podoba. Jedziemy dalej.
Biedra.
Też mam biedronkę. Ja wam chcę pokazać, że może coś jednak wygram.
Jest, mam prezent.
Serio?
No.
To złotówka. Tutaj są, tutaj są wygrane.
Ale nie, już musimy wiedzieć kto co.
Dobra, to przegrane są do ciebie.
Już chciałeś do siebie.
Przegrane wszystko razem. Ej, ale mi się podoba ten odcinek, naprawdę, bo ja lubię wygrywać jakieś rzeczy, ale pewnie tu... Ej, znowu trzy prezenty mam. Ja już trzy złote wygrałem w tych zdrapkach. Naprawdę, ej, ale fajnie. Dobrze, więc a patrzymy, te prezenty by dały coś więcej, ale by było fajnie. Serce, gwiazda, biedronka, diament, diament, gwiazda. Wszystko po dwa.
Strasznie kruszy, nie?
Proszę się, ale będziemy mieli syfu w tym mieszkaniu, Werka. Serio.
Kurde, którą już robisz?
Nie wiem, ale mam e, dwie biedronki już. Nie, dwie...
Trzy, trzy diamenty.
Trzy żartujesz. A Jezu.
Dwa złote, dobra, ale moja jednak, twoje dwie.
No ja już myślałem, że tutaj diament to może z pięć dyszek by było. Ej, może coś wygramy, Werka, dzisiaj. Nie no, więc generalnie tak jak widzicie, no nie kupujcie tego, bo ciężko wygrać. Ja wam to teraz, my to wam teraz generalnie pokazujemy. I oczywiście jeżeli wam się taki odcinek, moi drodzy, podoba, to możecie zostawić kciuka w górę, subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapić oczywiście kolejnych takich filmów, czy też kolejnych testów świątecznych, czy też różnych rzeczy, które teraz będą. I te filmy będą się pojawiać w końcu regularnie, mam nadzieję. No będą się pojawiać, nie?
No ja przypilnuję.
Właśnie Werka przypilnuje, więc naprawdę będą się pojawiać regularnie, więc zostawcie. A my, no ja, nie no, ja drapię cały czas w sumie. Już nic nie wygrywam.
To, to tak człowiekowi robi nadzieję, nie? Masz dwa i potem nie, nie, trzeciego już nie dostanie.
No, bo są dwa, tak, no... No tak, no bo są dwa i potem już potem nie da. To jest najlepsze w ogóle tutaj.
Nie wiem, ale chyba nie chcę patrzeć.
Ej, mam y, ten, złotówkę. Ja mam cztery złote na zdrapkach.
Ja, ja mam... Ej, te nam się już kończą. Ja mam trzy ostatnie.
Mam kolejną złotówkę. My wam damy podsumowanie, jak to będzie wyglądało wszystko. Ile tutaj zarobimy z tego. Pewnie malutko. Jezu, jakby worek dało. Ja myślałem, że, ej, myślałem, że jest. Masakra. Ja mam trzy ostatnie.
Ja mam ostatnią już.
O kurde, to jak to szybko drapie.
Prezent!
Prezent?
No, złotówka, nie?
Masz złotówkę? Dobra, pięknie.
Jesteśmy na równi czasem?
Nie.
Czemu?
A ile masz granych?
Cztery.
Ja mam pięć chyba. Albo zaraz sprawdzę, poczekaj.
Pani.
Ja wygrałem pięć. pięć złotych. Czyli, ej, zdrapaliśmy ile tych zdrapek? To trzydzieści dwa złote i wygraliśmy, wygraliśmy ile? dziewięć złotych. Ładnie, fajnie się zaczęło. Ale zobaczcie, ile teraz mamy tych zdrapek, to jest najfajniejsze.
Dobra, teraz co? Teraz tak.
No właśnie, teraz mamy e, coś takiego. Co trzeba zrobić?
To są cztery, cztery osobne, nie? Tylko musimy je po prostu podrzeć.
Tak, no patrzcie, bo możemy zrobić to tak. O kurde, <laughs> zdrapałem zdrapkę. Znaczy... Dobra, ja będę zdrapywał jednak z, tych, z tej całości, ale tutaj polega na tym, że szukamy jakiejś liczby. Nie wiem, kto jakieś zdrapki, kto się interesuje zdrapkami, ten zna. Ja was nie będę zanudzał tymi, tymi zasadami. Wy po prostu zobaczycie, kto wygra, ile wygramy i kto zje łyżkę cynamonu. Dobra, uwaga. Twoja liczba.
Czekaj, a co to jest? Drap twoja liczba i znajdź ją w grach od jeden do trzech i wygraj kwotę z pola wygranych.
Tak. Ja mam trzynastkę, twoja szczęśliwa liczba.
dwanaście. Nie, ej, sami.
Ej, wygrałem, już wygrałem! Ej, ile? Teraz wygrana?
Nie, mało.
pięć złotych.
Dobra, ale zobacz, to za złotówkę.
Ale może więcej. No właśnie, to jest za złotówkę. A może jeszcze coś wygram? pięć złotych. Ja nie mogę.
Jezus, ale miałam zawał, jak to było na tym ostatnim polu.
Ej, myślałem, że tam da... Ja, ej, ale dobra, jest dyszka z tego.
A ja też mam trzynastkę.
Ale wygraliśmy dyszkę. Jak ty to w ogóle, ej, no ja znowu źle to robię. Jak ty to zrobiła? Bo Werka jest lepsza w takie plastyczne rzeczy, ja to nie umiem.
Plastyczne rzeczy.
No naprawdę. No czemu te stówki tutaj nie mogło być?
Specjalnie, żeby, się, żeby ci bolało. Nie, to jest smutne, ja nic nie wygrałam.
Będziesz miała łyżkę cynamonu? Ja wręcz czekam na to.
Jeden. Jezu, myślałem, że sto jedenaście, ja myślałem...
Jezu, myślałam, że stuwa! <laughs> Jezu, znowu myślałam, że stuwa.
O! Dwa złote. Ja tutaj liczę na bardzo dobrą wygraną. Masz coś?
Przegrana.
O nie.
Daj.
Dobra, twoja liczba trzynastka znowu.
Mam dwadzieścia, ale nie wiem co.
Złotówa.
Łe, ej, a to nie fair. Ty jak wygrałeś, to miałeś po piątce, a ja mam same złotówki.
Dobra, dobra. Przegrane, przegrane. To są wszystkie... Ej, my przegramy tyle dzisiaj. My generalnie przegramy dzisiaj tyle pieniążków, że zostawcie generalnie kciuka w górę.
Ale to jest takie satysfakcjonujące, jak to drapiesz, dlatego.
<laughs> No jest, nie? Właśnie ja lubię drapać to coś. A mogłoby być obok dwadzieścia tysięcy złotych. Masakra, widzę.
Ja mam osiemnaście i złotówka! To by się spodziewał.
Przynajmniej na, przynajmniej na tych złotówkach trochę, trochę sobie odrobimy.
Ale ja, cię, ja i tak cię muszę bardzo nadgonić, bo ty miałeś po piątce tam.
A miałem, no.
Z dwie piątki za jednym razem.
Ale podsumowując.
No, kto ile zarobił z, ze złotówek?
Pewna? Myślisz, że więcej?
Ja?
No, ja myślę, że tutaj wygrywam, nie? W tym momencie, bo...
No wiem. Chciałabym zaprzeczyć, ale wiem.
siedemnaście złotych. Ja mam siedemnaście złotych z tych zdrapek. Ile masz?
dziesięć?
Ojej, ojej. Ale generalnie chciałem, chcę zobaczyć Weronikę, jak będzie jadła tutaj e, cynamon, moi drodzy, więc ja się bardzo cieszę. Jedziemy dalej.
Gdzieś jadłam, ale to byłam w podstawówce.
A teraz mam taki specjalny cynamon, wiesz? No taki lepszy.
Specjalny cynamon.
Aż papryczka spada. Teraz mamy, zobaczcie ile tego cynamonu. Po osiem zdrapek za dwa złote. Moi drodzy, trzymajcie kciuki, czas start. Wygrywające liczby. Mamy jakąś pensję. Pensję to by fajnie było wygrać, ale <laughs> wygrywające liczby, dobra. Yy, mam czyli no, no zasady takie same. Wyszukamy liczb.
No tu mamy dwie liczby.
dwanaście i dziewięć ja mam.
Ja mam siedem i siedemnaście.
Ja na pewno miał nie będę, ale... Dobra, przegrana.
No ja też nic nie mam.
Kolejna pensja. Mam wygraną. Pewnie zgadujmy, że tu jest złotówka, nie? siedem złotych.
Ej, to, to dobrze! To jest po dwa złote.
No dobra, siedem złotych wygrałem.
Ej, kurde, a ty masz dzisiaj farta.
Generalnie, kochani widzowie, zdarzyła się taka sytuacja, że wyłączył nam się aparat na ostatnią zdrapkę za dyszkę, ale to od razu w skrócie możemy powiedzieć, że praktycznie nic nie wygraliśmy, ja tylko dyszkę z tej ostatniej zdrapki za dziesiątkę i pod...
Co?
No, no patrz, dyszka.
Aha! Nie. Łe, kurde. Tylko ja nic nie wygrałam.
Więc moi drodzy, no, e, zakończając i podsumowując jednocześnie, e, wychodzi to tak, że ja wygrałem trzydzieści cztery złote, Werka wygrała... Wygrała?
piętnaście.
piętnaście, no więc proszę bardzo, kochanie, czyń honory, wszyscy na to czekali, ja też. A jadłeś tak kiedyś samą łyżkę cynamonu?
No, byłam w podstawówce tak.
O kurde. No dobra, to ja się może trochę odsunę, ale...
Czemu? To jest takie zapychające? Zawsze tak ten ten?
Powodzenia.
Nie dam rady tego zjeść? Ja lubię cynamon.
Pokaż ile masz, a pokaż ile masz. Lubisz cynamon? No to... Nie no, dasz radę. I... No, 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 tutaj już, no już prawie blisko buzi jest. Co ty już wzięłaś? O kurde, wzięłaś, a nawet nie widziałem. Dasz radę.
Mm-mm.
No ja powiem szczerze, że ja już jadłem taki cynamon, on jest bardziej ostry, bym powiedział. Ale ja się bardzo dusiłem, w sensie ja od razu wypluwałem wszystko i to było po całym mieszkaniu potem. I jak?
Ja bym wzięła kawę, wiesz, taką, gdzieś jak masz fusy w kawie.
Ej, a miałaś ostre?
Nie.
Serio? Dla mnie było strasznie ostre, ja to ja też zaraz spróbuję.
Tylko nie mogłam tego przełknąć, bo to było takie, taka, taki mi się gru, gruda zrobiła, ale ona nie była mokra, no bo taka sucha, okropne.
Potwierdzam.